Dzień dobry wieczór.
Mów, dzień dobry.
Dobra, ja podsłucham. Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka.
Przyjdź na Mediaroom, zaraz przyjdę.
Konferencja prasowa Prime MMA 12. Jest ze mną prezes Tomasz Bezrąk. Witam cię serdecznie, cześć.
Dobry wieczór wszystkim, cześć i czołem.
Tomku, dziś bardzo dużo się działo. W ogóle bardzo ciekawe zestawienia. Kto się tym zajmuje, jeżeli chodzi o zestawienia podczas ostatnich gal Prime, bo to są naprawdę bardzo fajne, szykują się bardzo fajne walki.
Nie chcę mówić nazwisk, ale jest Jonasz J, Łukasz O <laughs> i inni, tak. Że mamy ekipę, która zajmuje się, śledzi internet, śledzi na bieżąco to, co się dzieje i sprawdzają, więc jest bardzo, wydaje mi się, że już przy tym Prime 12 ta ekipa jest bardzo dojrzała i super już ze sobą współpracuje i wyszukuje te perełki.
Perełki są znakomite i można powiedzieć wręcz wisienki na torcie, a wisienką na torcie creme de la creme. I jak myślisz, jaka walka według ciebie, jakie zestawienie jest najfajniejsze?
Nie no, mi się wydaje, że Natan z panem Jackiem to rozwala świat freak fightów. Jest to jedna bodajże w mojej opinii najbardziej wyczekiwana walka na dzień dzisiejszy w świecie freak fightów. Natomiast co do perełek znajdowanych, no to mamy i IMG 1 Kubę. Super, wydaje mi się, jest na dzień dzisiejszy top 1 streamerem Twitcha, Kika w Polsce. Mamy dziewczyny strasznie zadymiły. Tak, tak.
Dzisiaj dymiły bardzo mocno.
Tak, mi się wydaje, że tutaj niektóre dziewczyny na Mediarumie dymiły bardziej niż na panelu i niż niektórzy na kilku galach Prima. Także dziewczyny dały tu się poznać z mocnej strony.
A jak myślisz, dlaczego nie dymiły na panelu? Czy może troszeczkę stres je zjadł przed kamerą, a tutaj czuły się bardziej swobodne? Czy chciały zostać zauważone atencjuszki tak zwane, żeby wiedziały, że tutaj jest dużo dziennikarzy, dużo kamer?
Ale z drugiej strony, wiesz co, ja nie jestem w stanie oglądać panelu, bo coś gdzieś cały czas tutaj biegam, natomiast tak jak fragmentami widziałem, to działo się. Tak, tam były jakieś wejścia z publiczności i były dymy, natomiast tutaj chyba się odpalają też bardziej, bo szukają tego, tak, szukają tu atencji i czy znajdują, nie wiem. To nie jest tak, że ustalmy, no nie jest tak, że osoba, nie mówię już o dziewczynach, która znajdzie, która odpali coś w Mediarumie i dziennikarze to nagrają, to nie wiem, ma kontrakt, czy my od razu zobaczymy. To mówię na przyszłość, tak to nie działa.
No to właśnie uprzedziłeś moje pytanie, bo chciałam zadać, jeżeli są dymy, coś się dzieje. I rzeczywiście publiczność te dymy kupuje i komentują i współżyją tym życiem tych dymiących. Czy takie osoby mają szansę dostać kontrakt na walkę, czy jednak W jaki sposób to jest oceniane i czy rzeczywiście jest ta szansa na walkę?
Osoba, która przydymi w Mediarumie czy gdzieś jednorazowo tak chce się pokazać w mojej opinii i w opinii zespołu, nie ma szans. Ona musi mieć jakieś zaplecze
Medialne czy sportowe?
medialne, tak, musi mieć jakiś content, tak? Czyli gdzieś tam nie ma szans, że osoba, która przyjdzie z zewnątrz i nagle bije wszystkich z liścia, czy tam gdzieś i dymi, będzie miała kontrakt, czy będziemy czytać. Możemy się przyglądać tej osobie, zobaczymy, kto to jest i zobaczymy w przyszłości, jak rozwija się to. Natomiast nie polecam typowego dymienia, liściowania w Mediarumie, bo z drugiej strony te osoby są wyprowadzane przez ochronę.
To może teraz z drugiej strony. Czy była taka osoba lub osoby, na które postawiliście i myśleliście, że to jest czarny koń, mam na myśli was jako federację, czarny koń, na pewno będzie się działo, a jednak ups, coś się zepsuło, ładnie mówiąc.
W tą stronę nie powiem, natomiast powiem pozytywnie. Osoba, która nas zaskoczyła, już tak, cały czas ma kontrakt w Prime, natomiast jeśli sięgnąć daleko pamięcią, to na którejś z konferencji Czarny Polak wjechał z publiczności. Jak widać, miał kilka walk i moim zdaniem super sprawdził się i dostał kontrakt w Prime, ale on pokazał to coś sobą. To nie jest to, że wjechał na konferencję tam obrażał ludzi czy tam kogoś. On samym...
Zaciekawił publiczność.
Tak, zaciekawił, miał kilka walk w Prime i to pokazuje, że nie wystarczy wylecieć z publiczności do kogoś, tylko właśnie musi coś ta osoba pokazać.
Dyplomatyczna odpowiedź, a pytanie brzmiało zupełnie inaczej, w drugą stronę. Czy ktoś się nie sprawdził? No, jeżeli nie chcesz mówić oczywiście ze względów etycznych imienia, nazwiska, to proszę chociaż, czy rzeczywiście była taka sytuacja i co się wydarzyło, dlaczego się zepsuło, dlaczego ta osoba jednak nie zaistniała, a postawione były duże pieniądze i nie wyszło.
Czekaj, myślę.
Ja jestem pewna, że wiesz, tylko
<laughs> Tak, to pytanie miałeś przygotowane wcześniej, a tu mnie podeszłaś.
nie miałam.
W historii Prime'u chyba nie. Nie, nie. Nie zawiedliśmy się na nikim tak, że ktoś miał mega wielkie, myśleliśmy, że ma wielkie wymagania i tak dalej, natomiast tak.
Gwiazdorzu. Ła? A to było Ł czy A?
Nie, to mówię, czy chłopak, czy dziewczyna, w mojej opinii nie. Nie. Nie przypominam sobie przynajmniej.
A czy możemy mówić o stawkach? Jakie stawki były największe, jeżeli chodzi o gaże zawodników?
Prime 1 były najwyższe stawki, Prime 2, potem wszystko wróciło do normalności, <laughs> tak.
Nie zmądrzeliście?
<laughs> Potem wróciliśmy do normalności i skończyło się. Tak.
Gwiazdorzeniem.
Miałeś szansę na duży kontrakt i zastanawiałeś się zbyt długo, tu Monika.
To idąc tym tropem, czy to influencerzy zgarniają największe kwoty, czy jednak zawodowi sportowcy?
Influencerzy to bez dwóch zdań. Tak.
To oni trzęsą światem jednak internetu i mediami?
Znaczy mi nie chodzi o świat internetu, tu patrzymy się przez pryzmat, my jesteśmy federacją freakfightową, więc nas interesują osoby, które przykładowo i mniej umie, Tym lepiej dla nas. Im mniej mówi o odżywianiu się, o ilości treningów, tym lepiej.
Czyli ja mam nie trenować, rozumiem, dobra. Ja chyba nie dam rady. Muszę się wyżyć na czymś. Na worku.
Jakim?
Na tarczach, na worku treningowym, do boksu.
Tak. Nie, mówię, no to są freak fighty. Kategorie wagowe nie mają znaczenia, formuły. Prime jest znany z karty dynamicznej. Szczerze powiem, nie wiem, które zestawienie się utrzyma. <laughs> Znaczy jest kilka pewniaków, kilka może się zmienić, kilka może być na drugiej konferencji nowych. Ja szczerze jestem bardzo zadowolony z tego, że Prime jest nieprzewidywalny. Tak, nie wiemy, co się dzieje, ale z drugiej strony widzę opinie ludzi, którzy się tu przewijają, czy to na Mediarumie, czy was tu dziennikarzy, którzy też czują taki swojski klimat tutaj w Prime i zadowoleni są chyba, nie? Z przebywania tutaj. <laughs>
Wszyscy jesteśmy zadowoleni, oprócz tego, że dymów dzisiaj strasznie...
Strasznie.
Te pytanie miało paść jako pierwsze, ale może padnie jako ostatnie. Co sądzisz o dzisiejszych dymach? Czy to... W ogóle ja nie wiem, ja postawiłam krok pierwszy i zaczęły się dymy. Czy to ja ściągam? Ja nie wiem, mam nadzieję, że to <laughs> nie ja takie burze powoduję gdzieś energetycznie może, nie, bo nie przeze mnie, bo to było chyba przez Karolinę. Pierwsze dymy owcy, tak, pierwsze dymy owcy z Hellboyem, ale później dziewczyny dymiły i Andrzej z Hellboyem.
To już jesteś, tak?
Co sądzisz o tych dymach?
Powiem ci tak, też już nie kontroluję tych dymów, nie jestem w stanie, natomiast na pewno te dymy nie są wyreżyserowane, to mówię szczerze, bo patrząc się przez pryzmat społeczności, nie wiem, czy TikTokowej, facebookowej, internetowej, YouTube'owej, to naprawdę jest wiele osób, które nie lubi się w internecie i przenoszą to tutaj i patrząc się, przez chwilę tutaj byłem, strasznie tutaj się działo. To naprawdę chyba w Mediarumie było dzisiaj o wiele więcej niż, aż obawiam się tych shotów poniedziałkowych. Z drugiej strony zadowolony jestem. No niech się dzieje, są igrzyska, zabawa dla gawiedzi, trzeba dymić, no tyle.
Coś w tym jest. Igrzyska był taki film, serial tak znany, Igrzyska Śmierci i rzeczywiście co chyba, czy to idzie w tym kierunku, jak myślisz?
Śmierci nie!
Za daleko by posunięte, ale rzeczywiście ostro się dzieje, nie?
<laughs> Ale tak, ostro się działo dzisiaj w Mediarumie, ja jestem bardzo zadowolony, cieszę się, że to się dzieje. Jesteśmy, wydaje mi się, ostoją polskich freak fightów i wiele osób to docenia w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Może tak na koniec jeszcze dla przeciwników i zwolenników freak fightów. Wczoraj Marta Linkiewicz zrobiła pierwszą walkę amatorską. Jednym punktem jej brakowało. Prawie pokonała przeciwniczkę, mistrzynię Polski bodajże w K1. No właśnie, ja chciałam to takie pytanie zadać, czy freak fighty mogą wychować sportowców?
Tak, no Marta jest tutaj, można powiedzieć, nie wiem, przykładem, że odwróciła się od kontentu, który kręciła wcześniej, była znana, dzięki któremu dostała się do freak fightów. Poszła w stronę sportu, trenuje też, widzę, że lata do Tajlandii, bo obserwuję, mocno tam trenuje i to też pokazuje, nie jestem zwolennikiem kontentu, który Marta na początku pokazywała, natomiast to widać te zmiany osobowości, metamorfozę.
Metamorfozę jako w ogóle postaci.
To może być taki jakby przykład, no, dla innych ludzi, że z freak fightów się do sportu można dostać.
Ja mocno Marcie kibicuję, kibicuję również innym i sportowcom, freak fighterom, bo to też wejście samo do oktagonu jest ogromnym przeżyciem. Tomku, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. I następna konferencja przed nami tuż, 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 zapewne tuż przed galą, gala 17 maj, Toruń. Zapraszamy do miasta pierników.
Zapraszamy! I nie tylko.
Dziękujemy, dzwoneczki, subskrypcje.
<laughs> Dziękuję.
Mua.